Słuchajcie, dzisiaj nawijka będzie o człowieku, który nie tylko młot miał ze stali. E, Steel, e, no chciałem powiedzieć Jeremy Irons, ale zdaje mi się, że to jest John Iron. E, Superman The Man of Steel numer dwadzieścia dwa, dwie wersje okładkowe. Jedna to jest die cut cover, czyli okładka wycinanka. No, tak naprawdę nie ma tu nic do wycinania, została ona już wycięta fabrycznie. Prześwituje przez to znak Supermana, a w zasadzie znak Steela. Zobaczcie sami, zaraz sobie obejrzymy. A to jest wersja regularna, która pojawiła się również i u nas w wydawnictwie T M Semic. Także przestrzelimy się przez tego Bad Boya. Już jakiś czas się zbierałem do tego, żeby zrobić sobie całą serię. No i cel jest taki, żebyśmy zrobili sobie wszystkie cztery. Przypominam, że był już unboxing Death of Superman, Superman siedemdziesiąt pięć z opaską, z plakatem i z innymi tam duperelami, które w tym Bad Boyu się znalazły. Rozcinamy to live na nawijce, także kto nie widział, niech żałuje i natychmiast pobierze obejrzeć jeden z poprzednich odcinków. No i był też unboxing białego Supermana, Supermana zmartwychwstałego, z tą zieloną okładką, gdzie wyciąga on dłoń do Jonathana Kenta. Eee, no chciałem powiedzieć holograficzną, ale to tak naprawdę cholera wie, co to było tam w środku, jak to się nazywa. No ale mniejsza z tym. E, najważniejsze, że robimy sobie Reign of the Superman, czyli rządy Supermanów, bo Supermana, jak ktoś ostatnio zauważył w komentarzu, jest u nas zdecydowanie za mało i nadrobimy te braki. No tym bardziej, że jest zupełnie o czym pisać do domu. The Man of Steel is back, Busting Out, Louise Simonson, Jon Bogdanove i Dennis Janke. No ale żeby zacząć jakoś również z grubej rury przed zagłębieniem się w tego Bad Boya, to dzisiaj tylko krótki shameless plug. Spawn numer trzysta, History Making Issue z moim blank coverem jest jeszcze do niedzieli dostępny bez ceny minimalnej w aukcji internetowej. Link w opisie filmu i jak zawsze na mojej grupie facebookowej Jakub Martewicz Art, Jakub Martewicz Art, gdzie zawsze jesteście welcome, żeby zajrzeć po szczegóły. Do tego licytacja oryginalnej planszy, także nie przegapcie tego, bo Venom zje waszego kanarka. No dobra, ja się nazywam Jakub Martewicz, syn starego Martewicza i autor takich komiksów jak Henryk Kaydan, Eurydyka i Kocia Planeta, a to jest kanał Komiksowa Nawijka, na którym nawijamy o komiksach od strony artystycznej, warsztatowej kuchni. I aż zaplułem z wrażenia okładkę, na szczęście jest to regular cover, ale powiem Wam tak, to nic, bo nawet gdybym ją zapluł jeszcze bardziej, albo nawet gdybym zapluł je obie, to jeszcze nie ma tragedii, bo mam ich po kilka sztuk z każdego sipu. Dlatego, że przynajmniej do jakiegoś czasu, kiedy jeszcze to kupowałem, było to tanie jak barszcz. Bardzo często znajdowało się za bezcen w jakichś quarter binach. Te kopie kupiłem gdzieś po siedemdziesiąt pięć centów w Stanach, potem dokupiłem jeszcze parę, od tak jak mi się zdarzyło. No po prostu lubię to. No ale wydrukowano tego prawdopodobnie grube setki tysięcy, jak nie jakieś, nie wiem, miliony pewnie razem wzięte. Trzeba by sprawdzić nakłady.
No i pewnie gdzieś tam to jeszcze do tej pory zalega, więc jeżeli spodoba Wam się to, co widzicie w środku, to być może warto sprawić sobie niespodziankę, chociażby po to, żeby mieć plakat, który jest w środku, bo ten sam plakat Bonus Man of Steel poster jest w obu tych pozycjach. Tak, ja wiem, że wielu z Was już to ma, no ale przejedźmy przez to, no bo to zawsze coś daje. Eee, zobaczmy sobie najpierw die cut cover. To cała seria, wszystkie te cztery okładki. Holender, mogłem się przygotować i wziąć wszystkie cztery, żeby pokazać na pierwszy sip, no ale mam nadzieję, że nie zapomnę o tym w następnej nawijce z tej serii. Eee, to jest za każdym razem ten sam schemat, czyli S, w tym wypadku S, The Man of Steel'a, a pod spodem cały wyłaniający się z nicości bohater, no znowu chciałem powiedzieć Jeremy Irons, John Iron, stalowy Superman. Bogdanow i Dennis Janke dają nam kilka tutaj wspaniałych, w zasadzie można powiedzieć, takich shotów, no bo tak, okładka regularna, w środku ta, przy tym die cut cover, no i plakat. W obu pozycjach taki sam, jeszcze się upewnię, bo już dawno tego nie widziałem. No i można sobie ten plakat wyciąć, taki mam plan kiedyś zrobić sobie taką małą galeryjkę z tych plakatów. Tak, wiem, very adult, no ale możecie mnie za to skazać, żona mnie jakoś z domu nie wygania póki co. E, tak, jest to to samo, także nawet jak ktoś sobie kupi regular cover, e, które z reguły pewnie jest tam szybciej dostępne, no to i tak plakat się znajdzie, także pilnujcie, żeby plakat był e, i tyle. No dobra, no to zobaczmy, co tam jest w środku. Pojedźmy sobie edycją regularną, bo budzi ona moje wspaniałe wspomnienia związane z wydawnictwem T M Semic, Superman jeden dziewięćdziesiąt sześć i początek rządów Supermanów. Triangle Era, zaraz będzie wychodził nowy Omnibus Volume dwa z Triangle Era. No ale to pewnie chyba się znajdzie w ogóle w numerze trzy tego Omnibusa, a nie w numerze dwa, bo Volume dwa to jest tylko część śmierci Supermana. No dobra, no to po kolei ta okładka. Powiem Wam tak, będzie sentymentalny trip dzisiaj. Zagłębimy się trochę w te, w te semikowe czasy, no bo ja wtedy przeżywałem zupełną fascynację tym, co się w T M Semic działo, no i te Supermany, Reign of the Superman, rządy Supermanów, to był taki powiew świeżości w porównaniu z tą konserwą, którą reprezentowała śmierć Supermana, że to jest po prostu koniec. Tam się wtedy wszyscy spieli. Rysownicy, Arek Wróblewski już to też zauważył i myślę, że miał zupełną rację na stronach klubowych, że zarówno w przypadku tych nightfallowych historii z Batmanem, ale szczególnie w przypadku e, rządów Supermanów, artyści i koloryści, wszyscy w ogóle redaktorzy pokazali naprawdę maksimum uwagi, żeby te komiksy wyglądały jak najlepiej. Jest to moim zdaniem y, ten triumf, triumf amerykańskiego kapitalizmu, e, polegający na tym, że ziomy z D C zobaczyły, co robią ziomy z Image i chcieli im dorównać. I gonitwa wściekłych psów gryzących się nawzajem za ogony zaowocowała tym, że przynajmniej przez chwilę mieliśmy lepsze komiksy niż poprzednio. No, niestety zaowocowała również tym, że często mieliśmy gorsze komiksy niż poprzednio, na przykład Clone Saga, <laughs> albo to, co się działo z mutantami.
Po dziewięćdziesiątym drugim roku, przynajmniej w mojej opinii. No o ile D C, moim zdaniem, jakby tak porównać D C i Marvela, to D C wyciągnęło fajną lekcję, bo Knightfall jest cool, naprawdę fajnie się do tego wraca, wiem, że ludzie to czytają, jesteśmy podjarani, jak tam się ukazują nowe polskie wydania i tak dalej, ale też i rządy Supermanów i potem to, co się działo w Supermanie przez kilka lat, te wszystkie Ordwaye, Jurgensy, Bogdanowy, Simonsony, Sterny i tak dalej, Kessele, ciągnęły to w całkiem fajny sposób, także yy, wydaje mi się, że D C wyciągnęło lepszą lekcję niż Marvel z tego całego zamieszania. No ale wracając do okładki, jakże świetny John Bogdanow, bardzo dynamiczny, bardzo ikoniczny przy tym, tusz Denisa Jankiego, stałego współpracownika Bogdanowa w Man of Steel. Dzięki Bogu mamy całkiem długi run, no potem trochę przerywany, bo a to Scott Eaton, a to ktoś tam wchodził do tych Man of Steel, no ale generalnie Johna Bogdanowa tam nie brakuje i o to właśnie chodzi. A i byłem zafascynowany tą okładką, zrobiłem nawet copy-paste taki sobie tuszem, znaczy po prostu odpatrzyłem i zerżnąłem w nieco pomniejszonym formacie, no gdzieś to dałem koledze, <laughs> ale czy to pod koniec podstawówki, czy na początku liceum, już nie pamiętam. No ale w każdym razie byłem tym mega zafascynowany i no, na tym się wychowałem. Efekty widać do dzisiaj, także... E, ale to jest i tak moim zdaniem lepszy, jedna z najlepszych okładek czasopisma The Man of Steel bez dwóch zdań. Te kolorki, to wszystko działa, to jest, jakże to jest seksowne, naprawdę. No słuchajcie, żona nie słyszy, nie widzi, to mogę sobie pozwolić. W środku Stożkogłowi. Pamiętam ten film tylko z nazwy, nigdy nie widziałem. Może ktoś z Was widział i oceni wartość merytoryczną albo artystyczną w komentarzu, e, ale pamiętam, jakoś dziwnie mi utkwiło. To czasami tak jest, że jakieś reklamy nam gdzieś imprintingiem zasiadają w pamięci, mimo że nie pamiętamy samego kontentu, no i tak jest właśnie w przypadku tego filmu. E, nie wiem zresztą, czy w Polsce jakąkolwiek karierę to zrobiło. No dobra, no to jedziemy. Tu może nie widać e, od pierwszych stron jakiejś takiej wielkiej rewolucji, e, ale stopniowo, stopniowo te wszystkie rządy Supermanów i Bogdanow included będą nas porywać w zupełnie nowe rewiry. O ile te początkowe numery Man of Steel jeden dziesięć, jeden piętnaście, bardzo porządny staw. Już mówiłem, że Bogdanow to jest moim zdaniem najlepszy rysownik, który wtedy władał pencilem, ołówkiem człowieka ze stali w tych czasach, to tutaj on się rozbisurmania. To daje sobie naprawdę wielkie pole do popisu. Widać, że trochę podobnie jak Todd McFarlane w The Amazing Spider-Man, który z numeru na numer te bariery przełamywał kolejne, a to panele większe, a to coś, a to jakieś no, borderless i tak dalej. Tak Bogdanow tak samo, z numeru na numer gdzieś tam sobie bardziej jedzie po bandzie, no i jeszcze za parę, paręnaście numerów to już w ogóle popłynie i bardzo dobrze. Ta dynamika, no sceny się tu dzieją dantejskie, postawiono wtedy oczywiście, jak to jest bardzo charakterystyczne dla lat dziewięćdziesiątych, na większą przemoc.
No niestety, stety, no dla walorów artystycznych może i stety, no ale jak widzicie, czasy wcale też nie były jakieś mega cool. Tutaj nam się tak wydaje czasami, że tam dzisiaj są jakieś szczególnie ostre sytuacje i tak dalej, ale jak się spojrzy do tych filmów lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, jak się spojrzy na Nowy Jork lat siedemdziesiątych, na to, jak się na przykład James Bond odbijał w ogóle w filmie pod koniec lat osiemdziesiątych, no to widać, że te klimaty takie przemocowe, czy jakieś napięcia społeczne, inflacja, takie lekkie kryzysy gospodarcze, to jest coś, co wraca do nas jak bumerang. Nam się często wydaje, że my jesteśmy jacyś wyjątkowi, tymczasem borem lasem jesteśmy tacy sami jak inne epoki. Tylko tyle, że mamy lepszą technologię. No to, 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 to jest akurat fajne, że nie musimy do sraczyka biegać pięć kilometrów albo i dalej. No dobra, no albo jeszcze pół biedy jak jest. No ale dobra, a jak nie ma, to przynajmniej biegać nie trzeba. Ale to potem znowu problem. Dobra, to się wytnie. Popłynąłem. Wracamy do Johna Bogdanowa. Zobaczcie, jaki fajny tutaj. To widać, że to jest z palucha rysowane. E, takie, można by powiedzieć, no troszkę, troszkę po szybkości, trochę może niedbałe, byśmy powiedzieli, ale mnie to kupuje. Myślę, że Bogdanow absolutnie nie był rysownikiem, który był niedbały, tylko był po prostu, czy jest, no mówię był, bo on już bardzo mało tworzy, tam tu i ówdzie go gdzieś widzę, jak ad hoc coś tam narysuje, no ale bardzo mm, nie przywiązywał uwagi tyle do jakiegoś takiego cyzelowania rysunków, chociaż pierwsze numery Man of Steel były pod tym względem bardzo porządne, on się dopiero później trochę tak, trochę takiego polotu nabrał kosztem detalu, ale on przede wszystkim jest skupiony na tym, żeby to kreskówkowo działało i jakże tutaj ten Steel, ten nasz główny bohater się tu odbija od tych samochodów, jak piłeczka, to jest czysta dynamika, czysta kreskówkowość, radość tworzenia, widać było, że tu nie ma żadnego wysiłku, no i też fajne pomysły, zobaczcie, jak spada perspektywa od dołu, pokazywałem na jednej z nawijek, robimy krzyżyk na dole linijką, cak, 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 tu linie prostopadłe i rozwiązane. Super, no i oczywiście bardzo profesjonalna anatomia i dynamika na pozostałych panelach. Myra prezentuje wszystkie swoje wdzięki zafascynowanemu Jeremiemu. No znowu mówię Jeremy, co mi tak ten Jeremy Irons utkwił w głowie? Chyba kojarzy mi się z Alfredem z Batmana za dużo. No, ale ten, tutaj go odwiedzają, tu tego, nie wiem, czy to, już nie pamiętam z tych dalszych numerów, czy to początek jakiejś namiętności. No nie, bo potem przecież będzie namiętność z Białym Króliczkiem, z dawno zaginioną miłością Irona, bo trzeba pamiętać, że Iron to nie jest prawdziwy Superman, ani żaden jego klon, ani żaden jego tego. No tu uwaga, trochę spoilerów, no ale prawda jest taka, że i wy wiecie, co się stanie, i ja wiem, co się stanie, więc dajmy sobie spokój. Jest to po prostu ziomek, który jest zafascynowany Supermanem i chce podążać jego śladami. No i kto wie, czy może to nie jest jeden z najbardziej interesujących z tych czterech Supermanów potem.
E, potencjał niewątpliwie fajny, bo tu całkiem nowa historia się rozgrywa, nie ma takiego napięcia, które gdzieś tam towarzyszy temu cyborgowi, temu okularnikowi, a nawet Superboyowi, bo tamtych podejrzewaliśmy o to, że są prawdziwym Supermanem, czy tam jego klonami i tak dalej, byli bliżsi takiej, powiedzmy, quasi prawdzie. E, tutaj od, od początku nie ma tego suspensu, ale jest za to inna, taka bardziej przyziemna historia, co jest bardzo charakterystyczne dla Louise Simonson, dla Weezy Simonson, żony Waltera Simonsona, którego też znamy i kochamy z X-Factor, z Thora i z wielu innych rzeczy. No ale y, też ma to do siebie Simonson, że ona te scenariusze takie trochę szalone ma. Jak sobie tak się po, pomyślimy o tych jej X-Factor czy X-Men y, by Louise Simonson, to, to człowiekowi się to kojarzy, że aha, tak jak tutaj mamy Bogdanowa, który trochę sobie jedzie po bandzie, tak samo Louise Simonson też sobie pozwalała trochę jechać po bandzie. Ona też czuła, że to jest czas na troszeczkę takie rozluźnienie lekkie, nie tam, nie były to komiksy takie przeintelektualizowane, jak w przypadku czasami to bywało trochę Chrisa Claremonta. To był taki dosyć kontrast, ona, ona weszła z takim przyziemnym feelingiem, tak trochę się nie modliła nad tymi scenariuszami. I tutaj też bardziej to takie, tam jest czasami momentami więcej jajec niż w niejednokrotnie tych takich uznanych męskich counterpartach scenariuszowych. Na, naprawdę bardzo fajna scenarzystka Louise Simonson, także oddaję wielkie propsy. No i tutaj The Man of Steel is coming through, aż Bogdanow i Junkie musieli się podpisać. Nie najlepszy może splash, jeżeli chodzi o te dwójce, ale fajna dynamika, zobaczcie, działa, a raczej bym powiedział ciężar tej postaci. Też fajnie, że tu znowu on nie jest stężały, tak jak te ziomy Jima Lee często bywają i innych, tylko zobaczcie, on się wygina w taki sposób, że no, jest może trochę płaskawy z jakiegoś powodu, nie wiem, czy to kwestia inkingu, czy tego takiego vibe'u, czy, czy może samej pozycji tego bohatera, ale z drugiej strony trudno zarzucić też, że nie ma to swoistego takiego rozłożenia ciężaru ciała. No jest jednak tu, tu widać, że na tą nogę tutaj wszystko pada, tutaj gdzieś, gdzieś jest ta dynamika, która nie jest prawdziwa, ale jest komiksowa i ja sobie to bardzo w Bogdanowie cenię, ale mi się podobają te komiksy, nie będę was kłamał. Fajnie też inking, widać, że Dennis Junkie się też rozluźnia, no ta, ta babka tutaj to jest szaleństwo, to jest rysunkowe szaleństwo, to jest świetna rzecz, rewelacyjna, kreskówkowa. W ogóle cały ten komiks jest rewelacyjny, no i wesołym oberkiem przechodzimy płynnie przez plakat, który już widzieliśmy. Uwaga, Lois Lane e, zbliża się niebezpiecznie z ziomkiem, którego widzieliśmy już wcześniej, we wcześniejszych issues The Man of Steel o podejrzanym imieniu, zwłaszcza po polsku Jeb. <laughs> Natomiast, no jak się to rozwinie, to nie będę wam mówił, ale Jeb jawi się jako pocieszyciel e, atrakcyjnej Lois, która po śmierci Clarka, czy po domniemanej, czy assumed, jakby to powiedzieć, przyjętej śmierci Clarka, jestem pewien, że istnieje lepsze polskie słowo, które w tej chwili nie przychodzi mi do, do głowy. No, jak to młoda kobieta, <laughs> opcje swoje trzyma.
E, no dobra, Lex Luthor. Fajny jest ten Lex Luthor rudy. Powiem wam, że to, mimo że ten pomysł wydawał się z gruntu <laughs> nie do utrzymania, no bo jakby ktoś nam dzisiaj powiedział, że mózg Luthora zostaje przetransplantowany do młodego ciała, to <laughs> mówiąc krótko, pewnie nie byłby to pomysł, który każdy redaktor z D C łyknąłby jak świnia trufle, to jednak tutaj jakoś to działało. Te historie, może nie, że czytałem je ostatnio, ale w pamięci utkwiły mi jako jedne z, tam z ciekawszych ze śmiercią Luthora, więc jakoś tam wybrnęli. Wydawałoby się, że szaleńcze założenie, szaleńczy plot, no ale jakoś wykonaniem, egzekucją załatwili to. Świadczy to może o tym, że czasami egzekucja, w zasadzie ja wyznaję ten pogląd w stu procentach, że egzekucja jest zawsze ważniejsza niż pomysł. A tutaj by to świadczyło o tym, że nawet jakiś kiepawy po-, para-, pozornie pomysł można zbawić ciekawą i niezłą egzekucją. Ja dobrze się bawiłem, czytając te przygody Lexa. Trzymało to w napięciu, przynajmniej jeżeli chodzi o kilkunastoletniego Szczyla, który wtedy czytał, e, T M Semic. Fajne jest tutaj, zobaczcie, no nie widzieliśmy takich twardych brył, takiej krechy. E, aż trudno uwierzyć, że tuszuje to Dennis Janke, który w tych pierwszych Man of Steel był bardzo, bardzo po bożemu i bardzo, bardzo miał taką atencję do detali, e, pokazywał. To, to jest naprawdę przełom. Myślę, że oni tu świadomie trochę poszli w kierunku bardziej szalonej krechy. E, Fajnie, że też redaktorzy im na to pozwolili, bo wtedy, wiecie, różnie to bywało. Ludzie byli bardzo przywiązani do tego, jak Superman wygląda. E, ciężko było jakiemuś dziadkowi tam z Upper East Side, który siedział w D C od siedemdziesiątego pierwszego albo i od sześćdziesiątego pierwszego wyjaśnić, dlaczego Steel, e, musi wyglądać trochę inaczej niż współczesny Superman. Także, także mega fajna rzecz. I też fajnie się to czytało, chociaż o właśnie, Biały Króliczek, będzie o niej więcej w następnych numerach, no ale ten Steel stracił dla niej głowę i <laughs> w przyszłych numerach jeszcze bardziej dowiemy się dlaczego. No ale coś chciałem powiedzieć i zapomniałem. Aha! Chciałem powiedzieć, że tak z niegdysiejszego punktu widzenia za pewnik uznawało się tezę, czy za ogólnie przyjętą uważało się tezę, że pogrzeb przyjaciela i potem rządy Supermanów to było coś lepszego niż śmierć Supermana. Generalnie ja tak czułem od małego. Jak to czytałem, to rzeczywiście ta śmierć tam się ciągnęła, tego Doomsday is near, Doomsday is here, who cares, a potem pogrzeb przyjaciela to było coś, co ciekawiło, to szło z numeru na numer. Powiem wam, że jak czytałem, no nie, nie będę kłamał, że tego Bad Boya czytałem uważnie, tak sobie go przejrzałem tylko, ale czytałem uważnie Śmierć Supermana, bo sobie kupiłem omniaka jakiś rok czy dwa temu, tego czarnego, grubego i powiem wam, że o dziwo większe wrażenie jakieś takie zrobiła na mnie ta pierwotna śmierć, ten Doomsday. Nie wiem czemu, może dlatego, że tam jest bardziej takie, więcej takiej tradycji, której kiedyś nie doceniałem. Potem te rządy już mi się trochę nudne zdawały. O ile jeszcze pogrzeb jest okej, to te pierwsze numery rządów są spoko, ale potem już jest ta taka akcja, która kiedyś człowieka fascynowała, a dzisiaj to już trochę skipujemy, to tam wiemy, co się stanie, tego.
Czekamy już na ten powrót Supermana, więc żeby nie było, świetne rzeczy w porównaniu z, z tym, co się wtedy zwłaszcza działo w komiksach, a już zwłaszcza z komiksami Marvela. E, może nie u nas w T M Semic, bo u nas jeszcze ciągle pokazywano dosyć fajne rzeczy, typu tam Executioner's Song i tak dalej, no ale wydaje mi się, że D C było trochę ahead, jeżeli chodzi o prezentację T M Semic, to już tam gdzieś w Marvelu wchodziły te wszystkie klon sagi i tak dalej. E, świetna rzecz, ale moim zdaniem już nieco taka ob-, oblatana dzisiaj. E, jest teraz, uwaga, nowe wydanie Superman, czy tego, Śmierci Supermana z nagrobkiem, które można sobie postawić na półce. Słuchajcie, w moim wieku nagrobek postawiony na półce wcale już tak nie śmieszy. No nie, żebym czuł się i był jakiś wyjątkowo stary, ale po prostu mam już ten komiks w siedmiuset różnych wersjach i nie, nie zamierzam chyba kupować następnej. Ale jak tak patrzę na te strony i na tego Jeba, który tutaj tajemniczo się pochyla, zobaczcie, jak ona fajnie tutaj ta, to ciało działa. No, mówię jak jest. E, naprawdę wszystko fajnie działa. Jak tak na to patrzę, to sobie chyba tego omnibusa bym chciał znowu jednak jeszcze raz spróbować. Już wiem, co mnie znudziło w tym omnibusie The Death of Superman. Znudziły mnie annuale. Nikt jeszcze, łącznie ze świętym Stanisławem Kostką, nie wymyślił annuala, który by działał. Może Tom Grindberg w Batmanie, może Art Adams w X-Men. Tak, to są wyjątki. Jak tam ktoś wejdzie, to i z kija wypuści. Ale poza tym annual to jest ten rynsztok z reguły taki trochę wydawniczy, do którego jak ze świni nic się nie zmarnuje. Wszystko to, co ludzie do szuflady robią, to na koniec dnia upychane jest do annuala. Także słuchajcie, te annuale to jest zmora tych omnibusów, bo to człowiek przez to brnie i na tym się najczęściej zatrzymuje. Przynajmniej zatrzymuję się. Ciekawe, co tutaj pisano w listach. Musiałem to przeczytać. No widzicie, nie przygotowałem się do tej nawijki zupełnie jak na lekcję języka niemieckiego w liceum, którego nie znosiłem. Eee, I tyle. Także sobie może następnym razem weźmiemy, ale tak tylko patrzę, tu jest o Doomsdayu. No tak, o Doomsdayu, bo te e, komiksy się ukazały już kilka miesięcy po tym, jak ukazał się Superman siedemdziesiąt pięć. Najpierw ukazał się Superman numer, e, Adventures of Superman numer pięćset, ten zielony, a potem ukazały się te jakoś chyba tydzień później, no i wtedy dopiero to zaczęło być znowu wydawane z tygodnia, z, z tygodnia na tydzień. No tak, bo to szło cyklem tygodniowym, trójkątowym. Stąd te trójkąciki na okładce, no to już wszyscy wiecie, że właśnie ten numerek tutaj, no to oznacza kolejność w danym roku, bo to co tydzień wychodziło i pi razy drzwi tych issues było tam pięćdziesiąt parę, no bo jeszcze jakieś tam annuale, jeszcze coś. E, słuchajcie, to tyle. E, fajna rzecz. Ja aż na, jak na to patrzę, to aż chce mi się rysować i o to chodzi, o to chodzi dla mnie w komiksach. E, słuchajcie, jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to bardzo proszę, zasubskrybujcie kanał, polajkujcie, skomentujcie, bo to zawsze coś tak jest. Tymczasem borem lasem miłego weekendu i do następnej nawijki.